Cześć wszystkim, mam Z T E Blade A trzydzieści cztery i pokażę, jak wymusić ponowne uruchomienie tego urządzenia. Więc musimy ponownie uruchomić urządzenie, nacisnąć przycisk zasilania i przytrzymać go, aż pojawi się logo dewelopera. Spróbujmy. Pozwólcie, że nacisnę ten przycisk i będę go przytrzymywał. Oczywiście mamy ten stoper, ale, ale to w porządku. A tutaj mamy tę opcję resetowania. Ale udawajmy, że nie możemy na nią kliknąć. Jak widać, mamy czarny ekran, teraz logo dewelopera, co oznacza, że właśnie pomyślnie zresetowaliśmy nasze urządzenie i za chwilę się włączy. Dobrze, to było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, proszę kliknij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.